Siemanko!
Siemanko!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale Power Girls.
Dzisiaj wybieramy się w daleką podróż z naszymi misiami.
Z misiami.
Kotami.
Rodzinna wycieczka dzisiaj u nas czeka. Nad morze się wybieramy i postanowiłyśmy zabrać ze sobą nasze dzieci. To będzie taka pierwsza wyprawa w sumie z nimi. Także zostańcie z nami, oglądajcie do końca i pamiętajcie o subskrypcji. Dzidzia, ty pierwszy raz zobaczysz morze. Nigdy nie widziałaś morza. Chodź, ubieramy się. Które ubranko wybierasz? Mini boss? Nie, ty wolisz mieć ten, takie pastelki, nie? No dobra, wybrałaś.
Mamy ze sobą o taki transporter. Co prawda to jest taka bardzo duża kuweta, ale żeby się pomieściły obie i było im trochę przyjemniej, żeby miało więcej miejsca, to zamontowałam tutaj do środka taki kocyk. Uwielbiają one się zakopywać i spać sobie pod kocykiem, więc tu będą się zakopywać. No i nie wiedziałam, jak to zrobić, bo na pewno będą ciekawskie chciały jaja wyjść z tej kuwety. Więc pomyślałam sekundkę i taki zrobiłam patent, że wystarczy tutaj wsadzić literkę N. I teraz nie ma bata, żeby stąd wyszły, więc jesteśmy uratowane. A wystarczy tylko zwolnić blokadę i koty będą czuły wolność.
I uwalnia się maszyna losująca.
<laughs> I uwalnia się maszyna losująca.
Jaki grzeczny kotek, o, landryneczka, pięknie będziesz wyglądać.
Ty wyglądasz jak dzisiaj, jak taka typowa mama, ale taka amerykańska mama, taka typowa amerykańska mama.
Dzieci?
Trochę pin-up, usta czerwone i tak, dzieci, przygotowałam ciasteczka, jedziemy na piknik.
A, tak.
Wolona jesteś?
Nie za bardzo.
Jeszcze nie wiesz, co cię czeka, co?
Słuchajcie, my już jesteśmy w drodze. Oczywiście dzieciaczki nasze kochane nie usiedziały w transporterku, są <laughs> tutaj ze mną. Ale jakie grzeczne za to. Na razie są grzeczne, na razie nie jęczą, ale dopiero ruszyłyśmy, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Tutaj nasza pani driver zasuwa.
Hello!
Właśnie dojeżdżamy, zostało nam pół godzinki, tak naprawdę niecałe 20 minut i będziemy akurat na zachód słońca. Jeszcze złapiemy troszeczkę promieni. Fajnie. O, jakie grzeczne. Nie wiedziałam, że będą takie grzeczne, szczerze mówiąc. To była dosyć długa droga, bo jechałyśmy ponad 6 godzin, jeszcze z postojami to w sumie 7. Koty w sumie jakoś nie robiły większych problemów, także test zaliczony, według mnie zaliczam do udanych. Słuchajcie, jesteśmy w miejscówce, w której już byłyśmy jakiś czas temu i nagrywałyśmy z niej vloga. Ale tym razem mamy inną lokację. Kto tutaj siedzi? Co to za królewny? A, ja wiedziałam, jak was ubrać na różowo. Czułam, że ta stylówka się wpasuje tutaj, tak?
O Jezu, jaka jestem zadowolona.
Pięknie. Zadowolona czy nie?
Zadowolona.
No to dobrze.
Zobacz, mi idzie się.
No, bo już się wysikałam, już jest super.
O.
No dobra, zrobię wam szybki home tour. Tutaj mamy wannę z hydromasażem. I od razu łóżko, takie z widokiem od razu na Wodę. Tutaj mamy fotel w ogóle do masażu, więc mi się to mega przyda.
To już jest zaklepany.
No nie, będę musiała...
Zaklepany, kolejka.
To mi się tak przyda, ja nie byłam u fizjo miesiąc już. No tutaj jest stolik, fajne jest to lustro, bo ono bardzo optycznie powiększa przestrzeń. Piękna sofa, w ogóle kiedyś chciałam bardzo mieć taką w salonie, ale u nas jednak bardziej sprawdza się narożnik. Koty będą zadowolone, bo jest mięciutki dywan, więc już widzę, sprawdzają tereny. Tutaj jest, w sumie wcześniej miałyśmy kuchnię, nie? Tu nie ma kuchni, jest ekspres. Na szczęście kocham kawę. Jest klima.
Jejku, jak to działa, ryba. Nawet nie chcesz wiedzieć. On mi
<laughs> On mi.
masuje wszystko.
I tutaj jest łazienka, ona jest cała przeszklona w ogóle. Można się nieźle rozbić. Jest otwarta, bo tu koty mają kuwetkę. Już ją ogarnęły, więc spoko. I uwaga, to co odkryłam, to nie jest tylko sam prysznic. Tu jest, moi drodzy, sauna parowa. Koty odstawione, co przynajmniej mogłam na chwilę z przodu usiąść.
<laughs> Idziemy na zakupki.
I się nacieszyć.
Za chwilkę mamy przepyszną kolacyjkę.
Tak. Wieczorne zakupki, jakieś winko pewnie sobie odpalimy, bo mamy wannę z hydromasażem, więc wanna i winko.
I saunę. I dzisiaj będziemy co jadły? Rybkę. Moja rybka będzie jadła rybkę.
No bo jesteśmy...
O, jest jakie ciężkie, widział, jakie ciężkie?
Kolacyjka z deserkiem. Uważaj, czekaj, pomogę ci. Żeby nie spadło przypadkiem na łeb którejś. Wy też kolację dostaniecie, dziewczyny.
Do domu, a nie na zwiedzanko.
Chodź, bo nam ostygnie.
Już idę, panienko, poczekaj. No. Przecież zimno, jeszcze nie lubię zimno.
No nie spodziewałabym się tego po niej akurat.
No dobra dziewczyny, przyszło jedzenie. Jak wy zobaczycie tą rybę, to oszalejecie po prostu ze szczęścia. Znaczy i tak nie dostaniecie, ale możecie powąchać.
Ale możecie powąchać.
I deserek nawet, oh my gosh, grubo będzie. To już wiesz, co tam jest do jedzonka pewnie, co? Wow. Nalałyśmy sobie wody do wanny.
Jest wrzątek.
Ja uważam, że się nie da wejść, bo próbowałam i wyskoczyłam szybciej niż weszłam.
Ja lubię bardzo, jak jest gorąca woda, więc podejmę się tego wyzwania i wejdę pierwsza.
Nie dasz rady.
Potrzeba mi piwo.
Uważam, że nie wytrzymasz więcej niż 15 sekund. Nie ma! Wchodzisz już!
Test palusz?
Nie powiedziałam! To trzymaj 15 sekund.
O!
Trzymaj 15 sekund!
Nie, gorąca rzeczywiście.
A teraz poleciał wrzątek.
Ona szybko ostygnie, zobaczysz. W tym czasie zjem sobie serniczek do końca.
Ta na bank. Siemanko! Dzisiaj jest dzień drugi.
Dzień drugi i dzisiaj dopiero idziemy nad morze. Wczoraj jak przyjechałyśmy, to już było późno i ciemno i zimno, a dzisiaj jest słoneczko, zjemy śniadanko, leje już się woda do wanny, więc weźmiemy kąpiel. No, więc leci woda i oj, kawka.
Jeszcze brakuje tylko Prosecco. Idę po śniadanie.
Serio o tej godzinie?
Nie no, żartuję. Tutaj śniadanko mam wystawione przed Przed jacht.
Nie no, słuchajcie, lepiej być nie może. Kocham to miejsce, po prostu jest cudownie. I pomyśleć, że to jest Polska właśnie. Przepięknie. A tu mamy co? Paróweczki pewnie. Są paróweczki. Tutaj już dziewczynki czekają na paróweczki, co? Zjecie paróweczkę? No ja wiem, że wy uwielbiacie.
Rybulku, a co ty robisz?
Moja wspaniała narzeczona.
Czekaj, chwilę, żebyście słyszeli. No co, już na mnie naskarż. Twoja wspaniała narzeczona nie zabrała swojej szczotki, tak?
No ja się zgubiłam, ja już wziąć swoją.
<laughs> Nieprawda, ja nawet nie wiem, że ci się zgubiła jakaś szczotka.
Muszę się czesać łyżką. Czeszę się. Będę to godzinę robić, ale mówię.
To nie lepiej widelcem, ryba?
Blondyna, dobra, widelcem, ale widelcem.
Ty blondyna chyba, ty blondyna.
No ja blondyna jestem przecież.
No, ty blondyna. I w sumie ja się śmieję, ale mnie też to czeka za sekundkę. To o, dziewczyny. Dziewczyny bez włosy. Bardzo tutaj są łyżki.
No tak, to wiem.
To się uczysz łyżką, <laughs> bo nie ma widelców. Proszę, kochanie.
Idziemy na plażkę. Tutaj jest jedna, druga jest w kuferku, żebym się czuła bezpiecznie trochę. To większy stresor jest. Jak tam?
Nie wiem, ja dobrze, a ona to nie wiem.
<laughs> Nie, dobrze wygląda, zadowolona. Pani zadowolona? Też się rozglądam. Gdyby tylko nie wiało, to byłoby idealnie, co? Zobaczymy, czy w ogóle to będzie miało sens. Przecież są takie zmarzluchy, że heja.
No.
Mewia zobaczyła i od razu na rączki. Od razu. A stara nawet nie chce wyściągnąć nosa. No i drugi w życiu chyba spacer.
Tak, drugi?
No, przecież byliśmy na kepsie z nią.
No. <laughs> Koko! Wielka toaleta! Widzisz to? Wielka kuweta!
O Jezu, zimno. Zimno, co?
Jest możliwość wejścia, jakbyś chciała.
Chyba za zimno.
Zimno, no, bo jest nie o tej porze jeszcze.
Prawie.
Chodź do mnie, zrobimy to samo, co? To cię schowam. O. Fajnie?
A więc tak wyglądało jak ich pierwsze wrażenie z morza. To jest ich wrażenie właśnie. Ja podejrzewam, że nawet w lato byłoby im to za zimno.
Nie, no jest zawietrznie dzisiaj. Ogólnie nie są przestraszone, tylko po prostu jest trochę zawietrznie.
Nie, przestraszone nie są. Są wkurwione. Dzieci odstawione do domu, więc teraz można iść na randeczkę. Ponieważ jest lockdown, to wsiadamy w samochód i jedziemy po prostu wziąć coś na wynos. Może zjemy gdzieś nad wodą, albo nad jeziorkiem tutaj, albo nad morzem, albo znajdziemy jakąś przytulną miejscówkę, żeby w miarę siedzieć półdupkiem w aucie, bo jest troszeczkę chłodno. Przynajmniej mi jest już zimno. Ostatnio ty byłaś kociczką, a dzisiaj ja jestem zeberką.
No ja mam dla ciebie świnkę.
Sama jesteś świnka.
Na bank. Ty jesteś podobna bardziej.
Sugerujesz mi, że jestem gruba?
Nie, koteczku, że jesteś urocza, jak małe świnki.
Misiu, odpalaj wrota.
Żartowałam oczywiście. Chodź do swojej, na rumaka. Ale miejscówka, co?
Mamy otwartą restaurację, można zjeść przy stoliku. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłam knajpę. Chyba tylko w Egipcie, jak byłyśmy.
Dobra, biorę nam 3 gry i losujemy zabawkę. Raz ty, raz ja.
Dobra, ja raz, a ty dwa razy, dobra? A ustalamy, którą losujemy?
Nie wiem, którąkolwiek się uda złapać. To już.
To już? Dawaj. O, dobrze! Patrz!
No, widziałaś?
Aj, ciężka, za ciężka.
To wypuściło. Jedziesz, sterujesz? Weź coś innego.
I no?
Minionka.
Tak, nie zapałam.
Koniec, 3 gry. Moja droga.
Nie wiem, czuję się zawiedziona strasznie tym, że nie wygrałyśmy.
3 gry i nic, nic.
Jak takie małe dziecko, które nie dostało zabawki, a już upatrzyłam sobie tego Tanzana, takiego, tego.
Oszukane to było. Nie, on był tak wciśnięty, że nie ma opcji. Tu są jeszcze, ale nie.
O, tu jeszcze jedna jest.
Ale widziałaś 2 razy.
Czekaj. Zobaczę tylko, jak są ułożone. Tu są trochę mniejsze, ale to wszystko jest chyba jakaś ściema, mam wrażenie. Daj panie, daj panie.
Żetonów, będziemy grać. A mamy też złotówki, tam się złotówki wrzucało, to może jeszcze uda ci się wygrać tego misia, no.
Misia?
Might go Rick Ross with the curly fries. Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike. She on her cell phone, I'm feeling up her thighs. What you like, look.
Są pieniądze wygrane?
Nie wiem, ale chyba jesteśmy bogate. Patrz, tu do kolejny.
Kupują się kupony! O! Już wygrałaś! 2900! Mega!
Teraz ja odcinam kupony, baby.
Dawaj. <laughs> Jakie długie. <laughs>
Jezu, jak ci ciągnie.
O, what the fuck?
Ha.
Zjadło.
Bang.
Co to jest, przepraszam?
Ticket 112. I możesz sobie wybrać tutaj z listy kebaba teraz.
Jakbym wiedziała, że chodzi o kebaba, to jeszcze lepiej by mi poszło we wszystkim.
<laughs> Te 4000 za... O Jezus. Nieźle.
Wow. Dobra.
Co, bierzemy coś?
To potem, a jeszcze zagrajmy w coś.
Dobra. Jesteśmy takie podjarane. Mamy 345 żetonów.
Jak dzieci małe. Punktów na wymiankę.
Punktów, w sensie, tak, mamy wymiankę.
Możemy mieć za to jakąś grę.
Jestem zajarana, bo zobaczcie, jaką znalazłam grę. Znalazłam coś takiego, to na wodę, takie oto, oto, oto. Nie wiem, graliście w to kiedyś, jak byliście mali? Boże, ja to lubiłam strasznie. Potrafiłam grać w to, to bierzemy, ale możemy coś na pamiątkę.
No to dawaj, to weźmy to. No właśnie, ale chyba nie ma nic w tym przedziale.
Zostaniemy tu jeszcze jakieś pół godziny, żeby wymyślić, co chcemy tak naprawdę. Już widać, jakimi byśmy były dziećmi śmiesznymi, bo ty byś brała robale i jakieś gluty, a ja bym pewnie brała gry.
Jeszcze wiem, co bierzemy.
Śmieszne.
Weźmiemy ci pierścionek zaręczynowy.
Ha! Misia, ale nie, ten różowy to nie.
Co? Ja nie chcę z księżniczką.
Czarny jest.
A, jest czarny?
Zobacz, jakie ładne są.
Fajny w sumie. Prawie prawdziwy diament.
No i mam pierścionek dla mojej narzeczonej.
Przyjmuję, podoba mi się. Prawie taki sam jak ostatnio. Tylko ma większy brylant i teraz to szanuję. Ale generalnie bardzo mi się podoba.
No ten jest regulowany, kochana, to jest picuś glancuś, nie to co tamten.
I to szczere złoto. A dodatkowo jeszcze udało mi się wygrać moją ulubioną grę z przyszłości. Musiałyśmy wrócić, żeby troszeczkę jeszcze...
No Boże, pamiętam.
Jezu, uwielbiam tą grę.
Zdobyć kuponów, żeby...
Pamiętam, że jak byłam mała, to mega w to grałam.
Jak się wkręciłaś.
Fajne strasznie.
Musiałyśmy wrócić, żeby zdobyć więcej kuponów, by mieć i pierścień, i grę dla Agi.
Więcej tych kuponów, no tak.
<laughs> Okej, to masz już plany na wieczór.
Tak, <laughs> możesz sobie coś wymyślać, jak coś.
Okej, dobra, jedziemy do domu.
<laughs> Siemanko!
Raczej nie siemanko.
Siemanko, dzisiaj dzień trzeci, tak chciałam powiedzieć. Wracamy dzisiaj do domku. Koty szaleją strasznie z tyłu, więc nie będzie lekko.
Podekscytowane już się rozbrykały, bo się przyzwyczaiły już do nowej miejscówki.
Tak, przyzwyczaiły się do samochodu. A dzisiaj to w ogóle zapowiada się mega taka trudniejsza podróż by się wydawało, bo bardzo wieje. Drzewa dosłownie kładą się na ziemię, ale ten samochód jest taki przyczepny, że myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu.
Wietrznie.
Nieraz mieliśmy takie samochody, które trudno się prowadziło nawet przy mniejszym wietrze, szczególnie na jakichś takich autostradach, gdzie bardzo wieje i jednak ten samochód trochę zarzuca. A tak w ogóle to, rybula, idziemy zaraz jeszcze, odstawiamy koty.
A, odstawiamy koty i potem co? I potem jeden dzień w domu i lecimy do rodziców moich, nie?
Tak, więc mamy takiego tygodniowego tripa, jedziemy do teściowej. No i co? No i w drogę.